Nieważne jak, ważne, że wpadało, można powiedzieć. Cieszę się z tego bardzo, z chłopakami bardzo dobrze mi się współpracuje. No i krótko mówiąc, trzeba to wykorzystywać, ale najważniejsze, najważniejszy pozytyw dzisiejszego dnia to, że dopisujemy kolejne trzy punkty i nadal jesteśmy niepokonani.
I tak naprawdę też chyba karnych, przynajmniej dwa wymusiłeś, być może więcej było w sumie w całym, w całym meczu. Gdzieś tam te karne też były waszą mocną stroną, ale trzeba je najpierw wymusić.
No dokładnie, ale to broń Boże, to tylko nie moja zasługa, tylko całego zespołu, bo chłopacy pracują na to, żeby tak naprawdę ten ostatni skończył. Dzisiaj e, w miarę nam to wychodziło, cieszymy się bardzo, ale już myślimy o kolejnym przeciwniku i teraz szykujemy się już na wiele.
Posypała wam się gra w ataku troszeczkę w końcówce pierwszej połowy. Prowadził rywal nawet dwanaście, nawet jedenaście do dziewięciu, dwanaście jedenaście do, do przerwy. Taki moment koncentracji?
E, myślę, że nie tyle co nam się posypała gra w ataku, jak skuteczność, bo tak naprawdę Gawryś odbił nam kilka takich czystych pozycji, e, z tego poszły jakieś tam dwie, trzy kontry, no i tak naprawdę Padwa po naszym mocnym początku wróciła do gry, no i objęła prowadzenie, ale to, co się stało po przerwie, to już myślę, że możemy być z tego dumni, bo pełna dominacja, można powiedzieć.
Jak wam się gra w tej lidze centralnej? To jest trochę inny poziom niż ta pierwsza liga regionalna, do której byliście przyzwyczajeni do tej pory.
No na pewno tutaj już nie ma, że tak powiem, słabych, słabych zespołów, bo obojętnie czy, czy przyjeżdża ostatni zespół, czy, czy, czy tam z czołówki, to trzeba grać na sto procent, być przez całe sześćdziesiąt minut w pełni skupionym. No i <laughs> można powiedzieć zasuwać non-stop, bo tutaj naprawdę, tak jak mówię, jeszcze raz podkreślę, to nie ma łatwych meczów.
Ty jesteś kapitanem drużyny, jak się czujesz w nowej roli?
Jest to coś dla mnie nowego, nie da się ukryć. Czuję się dobrze, myślę, że z chłopakami nie ma, że tak powiem, żadnych problemów, wspólnie się dogadujemy. Gdzieś tam myślę, że przez mój charakter jestem w stanie ich zmotywować i myślę, że na tym polega moja rola.